Dziś na kanale o technologii nowe słuchawki od Oppo, czyli Oppo Enco R trzy oraz Oppo Enco R trzy w wersji Pro. Już na wstępie mogę Wam powiedzieć, że mamy tutaj do czynienia z bardzo dobrymi słuchawkami, z czego Oppo Enco R to są słuchawki douszne, a Oppo Enco R trzy Pro to są słuchawki dokanałowe. Słuchawki Oppo Enco R trzy kosztują dwieście czterdzieści dziewięć złotych, z kolei wersja Pro trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc mamy tutaj takie sprzęty, które nie nadwyrężą Waszej kieszeni, ale z drugiej strony, y, będą mieć odpowiednią jakość, bo wiadomo, że jak kupujecie takie słuchawki za sto, sto pięćdziesiąt, może nawet niekiedy dwieście złotych, to ta jakość jest po prostu średnia. No i właśnie za dobre słuchawki trzeba zapłacić przynajmniej dwieście pięćdziesiąt złotych, tak też jest w tym przypadku. Ale powinniście też pamiętać o tym, że Oppo jest partnerem dzisiejszego odcinka, nie ma wpływu na naszą opinię na temat tych słuchawek, ale zamiast tego wykupiło fragment sponsorowany dotyczący historii firmy, bo mimo że w Polsce Oppo jest znane jako producent smartfonów, to tak naprawdę jej historia zaczęła się już w dwa tysiące czwartym roku, kiedy tych smartfonów jeszcze praktycznie nie było i wtedy Oppo produkowało właśnie sprzęty audio. Więc historia Oppo zaczęła się w dwa tysiące czwartym roku, wtedy firma ta zaczęła tworzyć sprzęty audio. Pierwsza ważna premiera była w dwa tysiące piątym roku, bo wtedy właśnie pojawiły się pierwsze odtwarzacze M P trzy tej firmy, no ale później pojawiły się też odtwarzacze Blu-ray. Później pojawiły się słuchawki planarne w dwa tysiące czternastym roku. Z kolei w dwa tysiące dziewiętnastym roku pojawiły się słuchawki Oppo Enco Q jeden, bezprzewodowe, ale takie trochę bezprzewodowe, taka trochę smycz bym powiedział. Jak widać, sam je posiadam, sam ich używam od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Bardzo fajne są te magnesiki tutaj w słuchawkach, więc nic tutaj nie dynda, a kiedy człowiek jest w koszuli, to właśnie takie słuchawki może sobie schować bez problemu, e, pod kołnierzem koszuli. I muszę Wam powiedzieć, że używam tych słuchawek od dwa tysiące dziewiętnastego roku, do dzisiaj działają, bardzo dobra jakość wykonania. Jak widać, można robić z nimi praktycznie wszystko. E, a tak poza tym to już w dwa tysiące dziewiętnastym roku miały aktywną redukcję szumów, czyli E N C, i do dzisiaj w tym temacie nic się nie zmieniło, więc bardzo dobry sprzęt do samolotu. Często biorę je jako drugie słuchawki. Gdybym, e, pierwsze zapodział, chciał pożyczyć żonie czy coś innego, no to wtedy mam dla siebie taki drugi sprzęt. No i wydaje mi się, że dzięki temu modelowi Oppo zadomowiło się nie na rynku audio, bo ten rynek znało bardzo dobrze, ale na rynku słuchawek właśnie do telefonów. A później pojawiły się słuchawki Oppo Enco Free, Oppo Enco X, Oppo Enco Buds W dwanaście, Oppo Enco Free dwa, Oppo Enco X dwa i mógłbym tak wymieniać bardzo długo, bo tych udanych modeli słuchawek pojawiło się naprawdę dużo, ale wystarczy tej historii. Teraz porozmawiamy o Oppo Enco R trzy oraz w wersji Pro.
I powiem Wam, że moim zdaniem w pierwszej kolejności trzeba przyjrzeć się tym słuchawkom Oppo Enco Air trzy Bez Pro, bo one tak zwyczajnie dla większości osób będą bardziej interesujące, bo są tańsze. One kosztują dwieście czterdzieści dziewięć złotych i musicie przyznać, że są bardzo ładne. Bardzo fajnie prezentuje się też etui, które jest małe, ale wygodne, więc nie ma tutaj najmniejszego problemu, żeby wyciągnąć te słuchawki, nawet jeżeli ktoś ma ogromne łapy albo palce, tak jak ja. Jest to zasługa nie tylko kształtu tego etui, ale także faktu, że ta pokrywka otwiera się pod kątem stu dziesięciu stopni, więc tutaj po prostu robi się bardzo dużo miejsca, mimo że, tak jak mówiłem, to etui jest bardzo małe. Etui ma też U S B C do ładowania i jeżeli będziemy te słuchawki ładować przez dziesięć minut, no to wystarczy nam energii na dwie godziny słuchania muzyki. Bardzo dobry wynik, skoro jesteśmy także przy tym czasie pracy, no to same słuchawki wytrzymują sześć godzin, ale jeżeli będziemy posiłkować się także pełnym akumulatorem, który znajduje się w tym etui, no to już ten czas pracy, ten czas słuchania muzyki wzrośnie do dwudziestu pięciu godzin. Z rzeczy, o których jeszcze trzeba pamiętać, mamy tutaj Bluetooth pięć trzy, więc mamy bardzo niskie opóźnienia. Kiedy oglądamy filmy, seriale albo gramy, no to na tańszych słuchawkach te opóźnienia niekiedy można wyczuć. Dobrze to wiecie, jeżeli oglądaliście nasze recenzje słuchawek Q C Y T trzynaście, które były bardzo fajne, kosztowały stówkę, ale jednak miały te opóźnienia i trzeba było bawić się z jakimiś różnymi trybami, żeby to wyeliminować. Tutaj nie ma w ogóle takiego problemu. Poza tym też doceniam jakość wykonania, bo te słuchawki są wykonane bardzo dobrze. Warto pamiętać o tym, że nie mamy tutaj żadnych gumek, bo to nie są słuchawki dokanałowe, tylko douszne, więc jeżeli gumki Wam w uszach uwierają, no to jak najbardziej te słuchawki powinny Wam się spodobać, ale z drugiej strony przez to, że nie ma tych silikonów, nie ma takiego właśnie dokładnego, idealnego dopasowania, no to nie mamy tutaj perfekcyjnego wyciszenia i nie mamy też funkcji aktywnej redukcji szumów. Tylko nie myślcie, że kiedy mówię o tym, że one nie są idealnie dopasowane, że one są niewygodne albo wypadają z uszu, bo to się absolutnie w ogóle nie dzieje. Te słuchawki po prostu się trzymają. No i nasz standardowy test, widzicie, że wypada bardzo dobrze, absolutnie nic się z tym nie dzieje. Chodziłem w tych słuchawkach na spacery, byłem w tych słuchawkach na siłowni, słuchałem muzyki, słuchałem także audiobooków. Matko Boska, w głowie mi się kręci teraz. E, ale w ogóle nie było z nimi problemu, więc Wam powiem, że bardzo fajny sprzęt i byłem tym bardziej zaskoczony, że jak dobrze wiecie, ja sam nie jestem fanem słuchawek dousznych, a właśnie z tego sprzętu korzystało mi się bardzo, ale to bardzo dobrze i byłem też pozytywnie zaskoczony jakością dźwięku.
Więc jeżeli macie na słuchawki dwieście pięćdziesiąt złotych, szukacie modelu dousznego, a nie dokanałowego, no to jak najbardziej to jest sprzęt, nad którym warto się pochylić, bo czas pracy, jakość dźwięku, jakość wykonania, czas opóźnień, możliwość pracy z dwoma urządzeniami naraz, bo o tym zapomniałem, jak macie na przykład tablet i smartfon i sparujecie słuchawki z dwoma urządzeniami, to wystarczy, że na jednym zastopujecie muzykę, na drugim odpalicie bez żadnego grzebania w ustawieniach i to będzie tutaj po prostu działać. Właśnie takie drobnostki, te funkcje, to wszystko sprawia, że te słuchawki jak najbardziej są warte swojej ceny i tak po ludzku mi się podobają. Przez jakość, cenę, no i przez wygląd, bo są tak po ludzku bardzo ładne. Nie chcę jednak tutaj cały czas słodzić, więc warto powiedzieć też troszeczkę o wadach, więc jeżeli nie mamy tutaj silikonów, nie mamy aktywnej redukcji szumów, no to nie odetniecie się całkowicie od otoczenia. Jeżeli zależy Wam właśnie na tej funkcji, no to nie są słuchawki dla Was, tak samo jak w sumie wszystkie słuchawki douszne. To, co mi się też średnio podoba, to jest to etui, które jest co prawda bardzo wygodne, ale jednak nie podoba mi się ta przezroczysta część. Ona teraz, kiedy te słuchawki są w miarę nowe, to wygląda bardzo ładnie, ale z jednej strony to bardzo szybko łapie kurz i to po prostu widać, wygląda to mało estetycznie, a z drugiej strony trochę obawiam się, jak to będzie wyglądać po prostu za kilka tygodni, czy na tym będzie widać każdą rysę, przetarcia i tak dalej, bo ja wiem, że te przeźroczyste plastiki niekiedy mają z tym problemy i po prostu warto mieć tego świadomość. Poza tym, przez to, że jest takie tu świecące, tu jest takie przeźroczyste, to wygląda troszeczkę jak chamski plastik. Wiadomo, że to jest drobna wada, więc wydaje mi się, że tutaj po prostu lepiej by wyglądało jednolite etui, czy to białe, czy fioletowe, czy w innym kolorze, po prostu jednolite. Wyglądałoby trochę bardziej premium, ale jest to już nieco czepianie się na siłę. I właśnie to jest powód, dla którego bardziej z wyglądu podobają mi się słuchawki Oppo Enco Air trzy Pro, bo one mają tutaj taką obudowę niby z góry z takim akcentem przezroczystym, ale całość jest biała. Wygląda bardziej klasycznie. Powiem Wam, że to są słuchawki z jednej strony podobne do modelu, o którym mówiłem przed chwilą, do wersji bez Pro, bo mamy tutaj bardzo dobrze wykonane słuchawki, mamy tutaj trochę dłuższy czas pracy, siedem godzin na samych słuchawkach, trzydzieści godzin na słuchawkach razem z etui. Mamy tutaj U S B C, one są tak samo jak poprzedni model odporne na zachlapania, więc można ich używać w deszczu czy na siłowni. Główną zmianą jest fakt, że to są po prostu słuchawki dokanałowe, a nie douszne. Co za tym idzie, mamy tutaj lepsze wyciszenie, mamy też aktywną redukcję szumów, czyli A N C i skoro to są słuchawki Oppo Enco Air trzy Pro, to mamy tutaj też kodek L D A C, I bitrate dziewięćset dziewięćdziesiąt kilobitów na sekundę. To jest fajne, że ten kodek schodzi do niższych półek cenowych, bo widzieliśmy to już w Huawei FreeBuds pięć i, widzimy to także w Oppo Enco R trzy Pro, więc bardzo fajnie, że to jest. I też pojawia się pytanie, czy Huawei, czy Oppo. Powiem Wam, że korzystałem z jednych i z drugich słuchawek. Jedne i drugie są bardzo dobre, ale wydaje mi się, że pod względem jakości dźwięku Oppo Enco R trzy Pro są nieco lepsze, więc jeżeli zależy Wam właśnie na tym, to zdecydowanie polecam. A reszta rzeczy, Bluetooth pięć trzy, łączenie się z dwoma urządzeniami, to wszystko, co było w Oppo Enco R trzy, mamy też w wersji Pro. Więc mamy tutaj jedne, drugie słuchawki. Pojawia się pytanie, które będą się lepiej sprzedawać. Żyjemy w Polsce, więc moim zdaniem Oppo Enco R trzy ze względu na cenę, bo te dwieście czterdzieści dziewięć złotych to jest taka dolna granica, gdzie możemy dostać jakościowe słuchawki i tutaj te słuchawki jakościowe dostajemy. Tutaj wady wynikają głównie z konstrukcji, bo mamy tutaj słuchawki douszne, ale wiele osób takie słuchawki bez gumek po prostu woli. A jeżeli ktoś szuka czegoś lepszego za wyższą cenę, to mamy Oppo Enco R trzy Pro i tutaj już mamy właśnie e, inną konstrukcję, bo to są słuchawki dokanałowe, nie douszne. Mamy tutaj silikony, e, mamy lepszą jakość dźwięku, mamy kodek L D A C, e, mamy dłuższy czas pracy. Generalnie specyfikacja tych słuchawek jest bardzo dobra, bo zwłaszcza ten kodek L D A C i A N C to są rzeczy, które razem można było spotkać do niedawna w naprawdę dopiero wysokiej półce słuchawek, takich za siedemset, osiemset, tysiąc złotych, a tutaj proszę bardzo, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i mamy to w sprzęcie za niecałe cztery stówki. No i na koniec odcinka prosimy Was standardowo o łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. W komentarzach porozmawiajcie też na temat tych słuchawek albo innych, bo jeżeli uważacie, że są bardziej opłacalne modele w tej cenie, to oczywiście też na ten temat chętnie podyskutujemy. A na koniec mamy dla Was klasyczne badanie statystyczne. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu w filmie, to piszecie słucham muzyki, no i już wiemy, że obejrzeliście ten film do końca. A skoro już jesteśmy przy muzyce, to Oppo poprosiło mnie także, żebym powiedział Wam o jednym kawałku, którego słucham w różnych sytuacjach, który później trafi na wspólną playlistę różnych youtuberów. Myślałem nad różnymi kawałkami. Po głowie chodził mi na przykład utwór Liquor and Horse, który na pewno znają fani serialu Chłopaki z baraków. Myślałem też o jednej z kilkunastu części Młode Wilki zespołu Verva, ale nie mogłem się zdecydować, która byłaby najlepsza, więc ostatecznie kawałkiem, który polecę, będzie Beelzebub The Final Shutdown od Tenacious D, bo bardzo lubię ten film i bardzo często tego słucham, głównie w samochodzie. Więc piszcie komentarze na temat słuchawek, na temat tego, co wy słuchacie i co, widzimy się niebawem w kolejnych filmach na kanale o technologii. Cześć!